Już w pierwszej połowie mieliśmy kilka sytuacji do strzelenia gola, czy to po stałych fragmentach, czy po akcjach oskrzydlających. No niestety nie chciało to wpaść, jak to zwykle bywa przy takiej naszej nawałnicy. Jedna jakaś akcja przeciwnika, tracimy gola i musimy gonić wynik. No ale myślę, że dzisiaj akurat no to zaangażowanie było, tych akcji było mnóstwo, tych dośrodkowań było mnóstwo. No tylko tak jak powiedziałeś na początku, braku tej skuteczności, czy to w dośrodkowaniu, a jak już było dobre, to w wykończeniu.
Końcówka meczu to już było takie prawdziwe oblężenie Częstochowy. Piłka bez przerwy była wrzucana na pole karne, były sytuacje i to, co mówiliśmy, brak szczęścia, łutu szczęścia, troszeczkę przyłożenia nogi we właściwym momencie.
No tak, zgadza się. No, przeciwnik grał w dziesiątkę, już definitywnie się wycofał na swoje pole karne. No my robiliśmy, co mogliśmy. Widocznie można było coś zrobić lepiej, skoro nie udało nam się wygrać.
Czyli pozostał niedosyt, bo na pewno bardzo ambitnie podeszliście do tego meczu, chcieliście zdobyć 3 punkty, to był nasz cel na ten mecz, a niestety tylko 1 punkt.
No tak, zgadza się. Byliśmy napakowani, że tak powiem, przed tym meczem. Zależało nam bardzo, żeby dzisiaj zwyciężyć na własnym stadionie, żeby dobrze rozpocząć tą rundę. No nie udało się, ale myślę, że nasza gra może nas napawać optymizmem na następne kolejki.
Graliśmy konsekwentnie. Trener powiedział, aby grać konsekwentnie, to mecz wygramy, żebyśmy grali tak, jak on nam powiedział i to staraliśmy się robić, ale wiadomo, później dostajemy czerwoną kartkę i wiadomo, że Górnik zaczął grać odważnie, robić sobie dużo sytuacji. W końcu strzeli bramkę. My też na pewno żałujemy, bo ten mecz był do wygrania.
Nie mieliście takich chwil zwątpienia, gdy Górnik wyrównał i były kolejne jakieś takie naprawdę trudne chwile dla obrony kieleckiej.
Nie, absolutnie. Cały czas musieliśmy wierzyć w siebie i grać konsekwentnie to, co graliśmy. To, że straciliśmy bramkę, to nic się nie stało, wiadomo, no to już mamy punkcik, bo jeszcze można wygrać i przegrać ten mecz.
No cieszę się z tego, że strzeliłem tą bramkę, no mówię, no też nie chcę się rozchwalać, mówię, to jest dla nas na dobrą sprawę porażka, bo to jest jeden punkt, a liczymy na trzy, liczyliśmy na trzy przed meczem, no i w sumie w trakcie meczu też każdy czuł, że te trzy punkty są dla nas jak najbardziej do zdobycia, bo no cały czas żeśmy atakowali, a wyszło jak wyszło.
Graliście bardzo ambitnie, dużo sytuacji, te sytuacje były. Brakowało przede wszystkim skuteczności, trochę szczęścia.
No tak, mieliśmy ku temu sytuację, żeby tą bramkę strzelić, no wszystko się działo tak, że ta piłka nie chciała paść do tej bramki. No staraliśmy się, no wszyscy robiliśmy co mogliśmy.
No mówię, Korona się cofnęła na swoją połowę i na dobrą sprawę broniła 11 zawodnikami, potem 10, bo wiadomo, jeden wypad ze składu. No i centrowaliśmy te piłki, staraliśmy się stwarzać sytuację, no udało się strzelić tylko jedną.
Końcówka to zdecydowane ataki Górnika. Wydawało się, że ta piłka już się praktycznie wtoczy do tej bramki.
No tak, w końcówce, mówię, każda piłka praktycznie była do boku grana i robiła zagrożenie przeciwnikom, bo piłka była cały czas strzeliwana w pole karne. No i każdy raz ja, raz tam Ajwenik, Iwan, wszyscy żeśmy dochodzili do tej piłki, ale no jakoś się odkręcało od tej bramki i nie chciała wpaść.